Cześć, tu Kuba z kanału KTVRR. Dalej znajdujemy się w Inwałdzie. Już drugi raz w historii tego kanału zabieram Was na wystawę klocków Lego. Zapraszam. Pierwsze pytanie. Od kiedy pan zbiera klocki Lego?
Klocki zacząłem zbierać w wieku 16 lat. Dzisiaj mam skończone 46, więc jak łatwo policzyć, 30 lat kolekcjonowania.
Jaki jest pana najstarszy zestaw?
W tym momencie najstarsza jest lokomotywa z mojego rocznika z 76.
I ostatnie pytanie. Jaka jest ulubiona pana seria Lego?
Ej.
Krótko, krótko, zwięźle.
Dziękuję.